O, masz pokrywkę, świetnie. A co włożymy do garnuszka?
Mamo, gotową sobie.
Gotujesz sobie? Poczekaj, to musimy wziąć jakieś warzywa do zupki, co?
To.
Jakie damy? Brokułową robimy dzisiaj?
Tak.
Proszę. Proszę brokuły.
A tego.
Tu jeszcze były brokuły na pizzy. Proszę. To wrzuć do garnuszka. A co to jest, Jerzyku? Czekaj, nie mogę znaleźć. O, zobacz. Co to jest? Co to?
Tuczki.
Co to jest?
Lalik.
Co to jest?
Pasiek.
Co to jest? C.
To.
C.
Ko.
C. B.
Ka.
Czyli co to jest?
Cebulka.
Tak. Proszę wrzucić do garnuszka.
Oliwki.
Oliwki też możesz. A to?
Buku.
No to też wrzucaj.
Rzuciłam.
Dobrze. Zamykasz? Włączysz kuchenkę? Tam cyk, cyk trzeba zrobić gdzieś.
Rzuciłam.
Dobrze. Gotuje się zupka? Chochle mamy gdzieś? Gdzie mamy chochelkę?
Tu.
Pomieszasz zupkę? O, pięknie. Smaczna? Cieszę się.